Jako kursant Best Brain poleciłbym ten kurs dosłownie każdemu. Dlaczego? Bo często słyszę na przykład u nawet najbliższej rodziny, że ja już mam taką pamięć, bo wiek. A to nie jest prawda, bo tak samo jak musimy dbać o pamięć osób w młodym wieku, bo nasz mózg jest bardzo neuroplastyczny, tak samo musimy dbać o pamięć osób w wieku starszym. Przykładowo seniorzy jeszcze bardziej potrzebują właśnie tego wsparcia, ponieważ właśnie praca, aktywowanie mózgu sprawia, że łatwiej zawalczyć o to, żeby nie mieć choroby Alzheimera, albo zapobiec jej, albo radzić sobie z nią lepiej. Polecę tak samo osobom w moim wieku, studentom, niezależnie od tego, czy studiują turystykę, czy studiują medycynę, czy studiują psychologię, czy studiują informatykę. Polecę każdej osobie, która chodzi do liceum, żeby upraszczała sobie życie. Polecę każdej osobie, która chodzi do podstawówki, bo mimo że taka osoba nie ma dużo nauki, to na pewno jej to uprości życie tam, gdzie jest zawsze dużo nerwów u każdego, niezależnie od tego, czym się zajmuje, jakie oceny ma, jakie oceny chce mieć, na jakie studia chce iść, do jakiego liceum, technikum nie chce iść, czy z edukacją wiąże przyszłość, czy nie. Po prostu ten kurs według mnie jest dla każdego.